Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii drugiej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się sprzedażą mleka oraz wełny. Jak widzicie, mam tutaj przyczepę, na której jest naładowane dość sporo palet wełny oraz mleka koziego, no więc wsiadamy sobie już do ciągnika. No i zapniemy pasy, żeby nam to nie pospadało i pojedziemy to zawieźć do skupu. Jak widzicie, mamy prawie dwadzieścia tysięcy litrów wełny i ponad sześć tysięcy litrów mleka koziego. Więc wjeżdżamy sobie na drogę. Akurat jakiś czas temu na odcinku już sprzedawałem mleko oraz wełnę. No i tutaj mamy chyba mleczarnię, tu, tu jest przędzalnia, a mleczarnia jest gdzieś też tu w okolicy, chyba tutaj. O, tu mamy mleczarnię, więc akurat te dwa skupy są bardzo blisko siebie. Więc na szczęście nie musimy jakoś dużo jeździć po tym mieście, tylko najpierw sprzedamy sobie wełnę, a później sprzedamy mleko. Też tam, jak widzicie, w tle pracownik jeździ siewnikiem i sieje ryż długoziarnisty na tamtym polu, później go przestawię jeszcze tutaj na to pole w tym miejscu. No i tak zastanawiałem się już od jakiegoś czasu nad hodowlą bawołów, w którym miejscu umieścić oborę dla nich. No i ostatecznie stwierdziłem, że po prostu poświęcę jedno z moich pól ryżowych. O, ale tutaj nam się mgła zrobiła duża w tym miejscu, nawet delikatnie nam widoczność ogranicza. Więc tutaj zobaczmy, czy nic nie jedzie. Okej, jest wolne, więc możemy sobie wyjechać. Ale ciekawe, w sumie mamy godzinę dziewiątą, a dość spora mgła tu jest w okolicy. Ale tak wracając do tych bawołów, no to ben-, zdecydowałem, że usunę jedno pole ryżowe. No i w tamtym miejscu umieszczę oborę dla tych zwierząt. Też w kolejnym odcinku myślę, że zrobimy sobie belowanie słomy z jęczmienia, żeby mieć oczywiście wyściółkę dla nich. Natomiast na tym polu po lewej tutaj będę chciał zasiać kukurydzę, którą przerobię na kiszonkę i tak stwierdziłem, że na początku będę wykorzystywał tylko kiszonkę do karmienia tych zwierząt. W sumie i tak kiszonka daje osiemdziesiąt procent wydajności, więc i tak nie jest źle, więc na początku będę im dawał kiszonkę z kukurydzy. Natomiast w przyszłości, jak już zakupię sobie maszyny do sianokosów i zrobię sobie w jakimś miejscu łąkę, no to zrobimy też, będę robił też paszę mieszaną, tylko sobie jeszcze pewnie będę musiał do tego zakupić paszowóz i chyba wybiorę paszowóz samojezdny, bo jest to bardzo wygodne rozwiązanie. O, jaka tutaj jest gęsta mgła, praktycznie w ogóle nic to nie widać w oddali. W sumie jesteśmy nad wodą, więc tutaj ta mgła bardzo fajnie wygląda i się unosi nad tym. Ale okej, teraz już wjechaliśmy w stronę miasteczka i nie ma mgły. O, teraz tutaj nad rzeką w okolicach miasteczka znowu jest, więc mamy takie obszary, gdzie ta mgła jest gęstsza, w innych jest nie ma praktycznie w ogóle, albo jest taka bardzo rzadka.
O, zobaczcie, jak fajnie też to światło tak się odbija na tej mgle. Ok, teraz mamy czerwony, to akurat możemy sprawdzić, którędy muszę pojechać. A chyba pojedziemy sobie prosto. Ok, mamy zielone. Tu będę musiał delikatnie skręcić w prawo. O, zapaliło się czerwone światło, ale ja sobie pojadę na skróty w ten sposób. O, pojedziemy sobie. I teraz znowu muszę uważać, bo to jest jednokierunkowa ulica, więc yy, muszę pilnować, żeby nie pojechać gdzieś pod prąd. Ej, ale straszna mgła jest w tym miasteczku. Okej, teraz chyba tu pojedziemy i za chwilę będziemy skręcać w prawo. Jeszcze kawałek i tutaj już po prawej stronie powinna być przędzalnia. O, tutaj sobie wjedziemy. No i możemy sprzedawać wełnę. Ile za to zarobimy? Prawie siedemdziesiąt tysięcy, więc bardzo fajnie. Jeszcze zostało nam oczywiście mleko do sprzedania. Też jak jesteśmy w miasteczku, może zlokalizuję, gdzie jest jakaś stacja paliw, to bym sobie dotankował ten mój ciągnik. Ale najpierw pojedziemy jeszcze do mleczarni. Ona akurat jest tutaj po prawej stronie. No też muszę uważać, bo jadę dość długim zestawem. Ale tu na szczęście się zmieściłem, jest dość dużo miejsca. No i tu sprzedajemy mleko w tym miejscu, więc odpinamy pasy. I dostaliśmy za to prawie pięćdziesiąt tysięcy, więc bardzo fajny zysk. Mamy prawie trzysta pięćdziesiąt tysięcy na koncie. Sprawdźmy jeszcze, gdzie tu jest stacja paliw, to sobie zatankujemy przy okazji. Tylko tu nam się to nie pokazuje, więc zobaczmy w ten sposób. Tu jest magazyn. Ok, stacja paliw jest tutaj, więc możemy sobie pojechać o tutaj tą drogą w ten sposób. Tu jakoś wyjedziemy z miasteczka i pojedziemy w tu. Albo po prostu możemy tutaj pojechać tędy i później tu jakoś sobie przejedziemy. No jakoś tam trafimy. Przy okazji sobie też trochę to miasteczko zwiedzimy, które wygląda bardzo fajnie. Mamy też te drzewka wiśniowe, akurat no, mamy wiosnę, więc bardzo ładnie one kwitną.
O, tam jest jakiś taki ciekawy budynek, może tam jakaś znajdźka będzie, nie wiem, czy uda mi się to zobaczyć w ten sposób. A chyba się nie uda bez kolizji kamery. Ale wiem, możemy to zrobić w ten sposób. Przy okazji sprawdzimy promocję z Fendt siedemset Vario. Ale akurat tego ciągnika nie planuję tutaj kupować. Tu myślałem, żeby kupić sobie Kubotę, ale to dopiero za jakiś czas, no bo na razie chyba priorytetem będą te bawoły. Ale zobaczmy, czy tu jest jakaś znajdźka? No tutaj nie widzę, one się świecą, więc byłaby widoczna. Chociaż tak patrzę, coś tutaj świeci, ale chyba nie. To po prostu słońce chyba się odbija. Więc tutaj nie widzę, żeby była znajdźka. Może była i ją zebrałem, nie pamiętam już. No, trochę długo to czerwone nam się świeci, albo tutaj z lewej teraz jadą. Widzę, że pracownik zasiał już ryż długoziarnisty na jednym z moich pól. No więc później go sobie przestawię na kolejne pole, tylko na razie pojedziemy, bo mamy zielone światło. No wiadomo, to jest gra, mógłbym też pojechać na czerwonym, ale tutaj w miarę realistycznie pograjmy. O, no i znowu mamy gęstą mgłę. Okej, teraz zobaczmy, czy muszę w prawo pojechać? Nie, teraz w lewo skręcimy, później w prawo. Okej, tu mamy drogę jednokierunkową, ale na szczęście w dobrym kierunku pojechałem. No i teraz skręcimy w prawo. Okej, zobaczmy gdzie teraz. Chyba na razie prosto będziemy jechać i później tam skręcimy w prawo w odpowiednią uliczkę. Okej, chyba jeszcze nie. Następna uliczka, tak, tu jeszcze nie skręcamy, w następną uliczkę będziemy skręcać w prawo. A chyba akurat tak jak ten samochód tu wyjechał, skręcimy w prawo. No i teraz pojedziemy prosto i dojedziemy do stacji paliw. O, ciekawe co tutaj rośnie na tym dużym polu. Zobaczmy, tu jest pszenica. A to jest akurat jedno z większych pól na tej mapie, więc fajnie byłoby je w przyszłości zakupić. No i na takim polu żniwa mogą wyglądać bardzo ciekawie.
Więc tak jak mówiłem, w następnym odcinku będzie belowanie słomy, później może zrobimy sobie jakąś akcję ze zbiorami kukurydzy na kiszonkę. Wezmę sobie, wypożyczę sieczkarnię oraz prasę stacjonarną, ponieważ będę chciał ją wykorzystywać na przykład do robienia bel kiszonki. No i na razie będę karmił te bawoły za pomocą kiszonki, a później jak kupię maszyny do sianokosów, kupię też przyczepę samozbierającą i kupię prasę stacjonarną na własność. No i wtedy będę robił już paszę mieszaną, jeszcze zakupię sobie paszowóz samojezdny. No i wtedy będziemy już przygotowywać paszę mieszaną dla tych bawołów. No a też na tym mleku od bawołów będę mógł bardzo fajnie zarobić, ponieważ jest ono bardzo drogie. Może ewentualnie będzie można coś pomyśleć nad jakąś mleczarnią, żeby to przetwarzać, no bo mamy też kozy, więc wtedy można byłoby przetwarzać to mleko kozie plus mleko od bawołów. O, tutaj już po lewej stronie jest mój jęczmień, który sobie ładnie rośnie. No, zaraz będziemy na gospodarstwie, to zobaczcie, ten samochód mnie wyprzedził, tylko nie wiem, co on kombinuje, tak zaczął mnie wyprzedzać, a nagle w pewnym momencie zahamował. No czasami te samochody tak dziwnie wyprzedzają, w sumie też w takiej mgle wyprzedzać, no to trochę ryzykowne. No więc ostawimy sobie jeszcze tą przyczepę, żeby na nią ładować kolejne palety. I jeszcze zaparkujemy ciągnik. No też za jakiś czas będę chciał sobie kupić trzeci ciągnik, czyli tą Kubotę, no bo może fajnie pasować na takie gospodarstwo ten ciągnik marki Kubota. Też może później zakupię sobie trochę więcej pól, żeby już uprawiać więcej upraw. Plus wiadomo też y, trzeba będzie coś zasiać, y, żeby karmić te bawoły, czyli kukurydzę na kiszonkę, plus później jeszcze jakieś y, siano. No właśnie będę chciał zlikwidować to pole w tym miejscu, które się znajduje. Tak sobie poza odcinkiem sprawdzam i tutaj fajnie będzie pasować obora oraz pastwisko dla bawołów. Plus jeszcze sprzedam tam te szklarnie do produkcji sadzonek, no bo i tak sadzonki mogę sobie kupić w sklepie i te szklarnie zajmują sporo miejsca, więc stwierdziłem, że je sprzedam i w tamtym miejscu postawię magazyn na bele i palety. I tam będę przechowywał bele do karmienia tych bawołów. No a tutaj powstanie obora oraz pastwisko.
A faktycznie później będzie można jeszcze pomyśleć nad mleczarnią, żeby przetwarzać mleko kozie oraz mleko od bawołów. A to dopiero za jakiś czas, bo ten budynek jednak trochę kosztuje. Okej, może gdzieś tutaj sobie odczepimy tą przyczepę. Tam widzę, że ładnie pasą się moje owce oraz kozy. Ja jeszcze pojadę zaparkować ten ciągnik do wiaty. W sumie to i nawet teoretycznie można byłoby ten budynek sprzedać, bo chyba można go sprzedać i można byłoby tu postawić mleczarnię, ale to jeszcze zobaczymy. No niby fajnie wygląda, akurat w tym miejscu idealnie by mogła mleczarnia pasować. Więc jeszcze będę się zastanawiał nad rozbudową tego gospodarstwa. Na razie i tak nie wiem, czy nie będę musiał dobrać trochę kredytu do tych bawołów, to bo na oborę mi wystarczy, plus jakieś te magazyny czy zakup zwierząt, ale będę potrzebował trochę pieniędzy na wypożyczenie odpowiednich maszyn. No ale to jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Akurat w tym odcinku udało się zarobić trochę pieniędzy z tego mleka koziego oraz wełny, więc bardzo dobrze, na pewno się one przydadzą. No a jeżeli ten film Wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.